Co za klimat!
Mówiłem, po burzy się zacznie. To może być fajny lin albo karaś fajny. <laughs> Dzień dobry, witam wszystkich obserwujących. O, na tej lewej już tam jakieś branie delikatne widzę. Albo ocierka to była, nie wiem. Najpierw to się chcę rozpakować. Dzisiaj plan jest taki. Prawą wędką szukamy konia, lewą bawimy się drobnicą. Mam nadzieję, że dzisiaj wypróbujemy tą sztycę. Najlepsze jest to, że zapomniałem dzisiaj sitka do peletu, foremki do metody. Także początek całkiem, całkiem. Ale jakoś sobie poradzimy. Będzie dobrze. Trzeba w to wierzyć. Biuro już stoi. Połowa sukcesu za nami. Teraz aby tylko brania wypracować. Podnęcimy sobie troszeczkę. To wszystko na opak robię. Zamiast najpierw sobie zrobić, zanęcić sobie, to ja najpierw cały bagaż rozpakować chcę. No ale w sumie to, to jest bez różnicy. Tu chodzi o to, o ten relaks nad wodą. <laughs> Tak naprawdę. Łapiemy oddech, a ryby przy okazji, o. Tak bym to ujął. O. Z drzewem. Dzisiaj wjeżdża rooibos truskawka mango. Woda zagotowana błyskawicznie. Troszeczkę peleciku. Nie zaszkodzi. A i to, co mówiłem o tej foremce, że zapomniałem, tu miałem na myśli, więcej towaru wchodzi i lepiej się tym rzuca. Tą małą to lubię, ale tak bardziej jak wczesna wiosna, zima. Taki mały podajnik to tak, ale teraz już jak tak słońce ładnie daje, ryba w miarę jest pobudzona do żeru, to lepiej ten większy podajnik się sprawdza. Ale ważne, że przynajmniej mamy i ten, bo tak to by trzeba było na klasyka przerobić zestawy, a nie o to mi dzisiaj chodziło. Pojedzone, teraz można próbować przerzucać wędki, znaczy tą jedną, tą po lewej, żeby ta drobnica coś ruszyła, tej po prawej nie ruszamy, przynajmniej jeszcze z jakieś cztery godziny niech sobie poleży. Tam jak coś zbierze, to konkretnie mam taką nadzieję przynajmniej. Pierwszy glucik się melduje. O, to nie glucik, karaś. Ale silny. Piękny karaś, płyń. Mikros się sprawdził. Mikrowaftersik.
A no, się siedzi w biurze, to potem tak jest. Pięknie. Z dwa takie sobie zrobimy w razie W. Lepiej mieć niż nie mieć. O, tam pan sygnalizatory łowi. Tam co chwilę mu coś, pewnie ta drobnica. No ale przynajmniej coś tam się dzieje. Czas na zmianę obuwia. Od razu lepiej. Nie tylko sitka i foremki zapomniałem. Spodenek także, a jest chyba z trzydzieści stopni, albo nawet i więcej. W końcu coś ruszyło, jakiś glucik. Taki upał, rybka nie za bardzo współpracuje. Trzeba mega kombinować. No ale po to tu jesteśmy. No, coś, coś lepszego niż glucik. A to może nie, że rybki ruszyły teraz, tylko po prostu ja usiadłem przy wędkach. Coś lepszego, bo idzie w trzciny. Kurczaki. O, co to się dzisiaj dzieje? No nic, próbujemy dalej. Jakiś glucik. Glucik to nie spadnie na pewno. Tylko te większe spadają. To zrobimy sobie kawusie. O panie. Elegancko. Wszystko tam, gdzie zestaw leży. Tylko jeden kormoran mi cały czas tutaj gitarę zawraca. Jakiś glucik wziął. Albo spadł już. O jest. <laughs> Żywiec. Plus tej foremki i tego podajnika jest taki, że nie trzeba co chwilę mieszać peletu, dorabiać. Słoneczko ładnie zaszło, to czas najwyższy coś połowić. Przerzucimy, posiedzimy przy wędce, zaczynamy zabawę. Teraz rzucamy na pewniaka.
Był pewniak. Czasami tak się zdarza. Co jest? Jakiś zaczep był. Myślałem, że tam coś siedzi. Już myślałem, że cofnę znowu te słowa, że to jednak pewniak. No nie, no pewniak. Pewniak to to nie był tym razem. Wrzucimy na innego pewniaka i pójdziemy sobie owsiankę zjeść, bo ryby nie współpracują nic a nic. To jest pewniak na dzień dzisiejszy. Nie ma to tamto. I pewny rzut po rybkę. Nie chcecie brać pewniaków, to nie. Rybki nie chcą brać? To ja sobie zjem owsianeczkę z suszoną żurawiną, bananem, pomarańczą i orzechami. Aha, i siemię lniane, o. No i kakao, wiadomo, standardowo. Już nie trzeba mówić. Smacznego, łyczek kawusi i bierzemy się za, za przerzucanie wędek. Dzisiaj jest martwa woda, naprawdę. Sporo ludzi, ale tak nie widać, żeby ktoś coś w ogóle ciągnął, czy jakieś brania, jakieś sygnalizacje miał, bo totalnie martwa woda, ryba. Nie bierze ryba nic. Dzisiaj, dzisiaj już wszystkiego próbowałem, poza fioletem osmolarwa. Może pomoże. Tak się to prezentuje. Według mnie kozacko. Coś się powinno skusić. No nie ma to tamto. O, teraz się klimat robi. By natleniło tą wodę, taki mocny deszcz, to myślę, że ta ryba by wtedy ruszyła. Dlatego jest taka cisza, bo to jest cisza przed burzą. Nic no, trzeba pomału zabezpieczać sobie swoje biuro, bo coś czuję, że może śledzie wyrwać. <laughs> Uwielbiam spartańskie warunki. <laughs> O, a my tu branie. Pięknie. No mówiłem, zaczyna się burza. Może to coś ruszy. Nie jest to duże. Nie wierzę. Co? Wychodź tu, dziadku. Wychodź tu, dziadku. Ja pierdzie. To się nie dzieje, to się nie dzieje, po prostu to się nie dzieje. Co za dzień. Kurz. Jeszcze na drzewie wszystko. Ja pierdzielę. Ach. Ach. Ała, to jest róża. Ach. Ała. Co za dzień. Piękny dzień, no nie ma co. <laughs> No nic, na ten fiolet nam w końcu coś wzięło. Spróbujemy to powtórzyć. Tylko ja bym to holował trochę szybciej, ale patrzyłem, czy nagrywam i poszło w trzcinki. Przepiękny klimat. Takie wędkarstwo. To ja lubię. Co za klimat! Mówiłem, po burzy się zacznie. Po burzy się zacznie. W końcu coś przyzwoitego. Teraz ci nie pozwolę tam iść w trzcinki. Nie, nie, nie. To może być fajny lin. Albo karaś fajny. <laughs> O, o, ciu, tego nie grali. <laughs> O nie. Ja. Ale branie było, o. Branie było naprawdę fajne. <laughs> Nie wierzę, normalnie małża żem wyciągnął. <laughs> O, nic no, to się wytnie, nie? No ale teraz ten klimat po deszczu i po burzy to jest właśnie najpiękniejsze. Tafla, za chwilę słońce, do tego jeszcze brania się zaczną. <laughs> Postrzelamy sobie jeszcze pelecikiem. Idealnie. Tak, niedużo. Z cztery razy takie po cztery ziarna. Super. Pięknie. O, o to chodziło. Tam jest rzucone. <laughs> Dużo nie brakło. I bym na dupie zjechał. Zmiana taktyki. Robimy tam podcinki. Na drugi brzeg. W trzcinach zawsze ryba siedzi. Co to dzisiaj mamy? Kurczak w sosie w stylu włoskim. Wygląda kozacko. Ciekawe jak smakuje. Dobre jest, bo już to jadłem. Śmieci zawsze ze sobą zabieramy. Nie ma to tamto. Będzie. Smacznego.
Oh. Elegancko. Chyba to się mści. Miałem trzy spinki. I już chyba na dzisiaj to będzie koniec. Już ryb chyba nie będzie. Ostatnie rzuty. To jest niemożliwe. Ale to nie tylko ja. Tutaj rozmawiałem przed chwilą z gościem. Mówił, że tam dalej od wczoraj siedzą i też echo totalnie. Dzisiaj nic się nie dzieje. No ja tam miałem jakieś trzy takie fajniejsze ryby, ale że tak powiem, no nie udało mi się ich wyciągnąć dzisiaj. <laughs> Namiot złożony, część do auta zniesiona, bo w razie W jakby miało znowu zacząć lać, to poznosić to co ważniejsze. Za niedługo się już spakujemy i koniec tego dobrego. I tak oto kończymy tą piękną zasiadkę ciasteczkami i kawusią. Rybką niestety chyba nie. Czas najwyższy się pakować. No nic no. Takie zasiadki też się zdarzają, że albo ryba nie bierze, a jak już weźmie, to jest jakaś spinka albo coś. Życie, życie. Ważne, że baterie naładowane i do następnego. Pozdrawiam.